O nie.
Co ja mam zrobić?
Dlaczego ja?
Gdzie mam teraz jechać?
Gdzie się zgłosić?
Skąd wziąć pieniądze?
To już teraz?
Rak. Ta diagnoza może brzmieć dla ciebie jak koniec świata. Pamiętaj, że jest Onkofundacja Alivia, gdzie w jednym miejscu za darmo otrzymasz spersonalizowane informacje o chorobie, porady dietetyka, psychoonkologa, zniżki na transport, a nawet wsparcie finansowe. Zarejestruj się na alivia kropka org kropka p l. Alivia. Dodajemy odwagi.
Oto pytanie za milion złotych.
Co zrobisz na ich miejscu?
No dobrze, to zaryzykujmy.
Milionerzy. Dwa odcinki od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w telewizji Metro.
Sponsorem programu jest producent wysokobiałkowych jogurtów Jopro z magnezem i witaminą B dziewięć.
Na przyjemne momenty z programem zaprasza sponsor, właściciel marki Mokate Cappuccino.
Sponsorem programu jest firma Orifarm, producent leku Multisanostol w syropie z witaminami i wapniem.
Dziś.